Okej, czas sprawdzić, czy fajerwerki działają. O! Witajcie, ziomeczki, z tej strony Trehol w tym oto specjalnym wydaniu na Sylwestra 2022 roku. Wow! Tak jak wspomniałem wcześniej, chciałem nieco powiedzieć o tym, co się wydarzyło, jak jest teraz, jak będzie później. Więc po pierwsze, ten rok był według mnie najbardziej owocny ze wszystkich lat, ponieważ pierwszy raz, powiem szczerze, w mojej YouTube'owej karierze uznałem, że robienie na YouTubie ma jakiś sens. Przez to, że poprzednio zawsze polegało to na tym, że o, trzeba było coś zrobić, żeby dostać te suby. A w tym roku okazało się, że YouTube nieco poprawił swoje algorytmy według mnie oraz no po prostu działanie na ich platformie i teraz jest o wiele prościej dla małych osób takich jak ja, żeby się nieco wybić. Oczywiście to nie znaczy, że to jest jakoś bardzo prosto, żeby teraz się wybić, ale trzeba po prostu nieco popracować. I właśnie w tym jest problem, bo teraz przechodzę jak obecnie jest, bo jak zwykle przychodzi ten czas, kiedy nadchodzi sesja i trzeba się uczyć. I wiem, że wszyscy mówią, że o, ale teraz nie będę mieć czasu, żeby na to, bo się będę musiał uczyć. No zazwyczaj tak jest. U mnie w moim przypadku to jest bardziej takie, o mój Boże, mam tyle projektów do zrobienia, że po prostu nie mam czasu na was, żeby jakoś zająć się odcinkami. Oczywiście mam mnóstwo materiałów, tylko nie mam czasu na zmontowanie. Oraz też ostatnio zacząłem nieco robić takie lepsze miniaturki. Jeżeli mam mniej czasu, to kończy się na tym, że miniaturka jest słabsza i żeby tak mieć lepszą miniaturkę, muszę przynajmniej przez jeden dzień ją robić. A naprawdę to jest zbyt dużo czasu na jedną miniaturkę. Więc jeżeli chodzi o przyszłość, to myślę, że w lutym dopiero jakoś będę mieć czas, bo będę musiał się zająć oczywiście swoimi projektami, swoim innym projektem, który robię do Hearts of Iron 4 i ogólnie rzecz biorąc to w międzyczasie od czasu do czasu zapewne coś zmontuję. Oczywiście będę montować coś prostego dla mnie, żeby nie polegało na tym, że będę musiał mnóstwo montowania tego robić. I będę próbować robić tak, żeby jak dla was było najlepszej jakości materiały. Oczywiście może po prostu przyjść taki okres, kiedy będę mieć mnóstwo filmów i w ogóle, a czasami taki okres, kiedy przez nawet miesiąc nic nie będzie, ponieważ, no wiecie, zawsze czymś się w międzyczasie zajmuję. Więc, żeby zakończyć ten rok z hukiem, udało mi się zebrać nieco fajerwerek. I na szczęście zrobiłem <laughs> nieco wcześniej testu i okazało się, że flash na fajerwerce może być trochę zbyt bolesny na oczów. Więc teraz czas zobaczyć na te piękne fajerwerki i żeby przywitać nowy rok z hukiem, wystrzelimy je. Ale to była świetna przedmowa przed wystrzeleniem. Okej, chcecie zobaczyć fajerwerki, wiem o tym. Wow, o wiele lepsze niż w prawdziwym życiu. To było smutne. Szczęśliwego nowego roku!